Cześć, witam Was serdecznie na Kreatywny Świat Alicji. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnymi moimi zakupami, a będą to zakupy ze sklepu Aliexpress oraz Paper Concept. I nie przedłużając, oczywiście zawsze zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, abyście byli zawsze tutaj na bieżąco z każdym nowym filmikiem. I już przechodzę do zakupu z Aliexpress. Niestety już na początku Wam powiem, że nie polecę Wam tego sprzedawcę, ponieważ po pierwsze był z nim zły kontakt, po drugie paczka była bardzo, ale to bardzo opóźniona, no i niestety niektóre z tych rzeczy przyszły mi uszkodzone, więc nie polecę Wam tego sprzedawcy i nie podam linka. No ale teraz już Wam pokażę te rzeczy, które były wszystkie dobre. Pierwsza rzecz to wstążeczki. Kupiłam sobie ich kilka, ale kupiłam je przeważnie w jednym rozmiarze, a mianowicie jest to jeden centymetr szerokości i tutaj mamy w kolorze ciemnego różu taki jaśniutki róż. Tutaj mamy odcień zieleni i tu jeszcze taki ciemnozielony. Jak widzicie, one są wszystkie na takich styropianowych kółeczkach. Kolejne to fioleciki, no tutaj już mi się niestety powoli rozplątuje. Tutaj macie taki jasny odcień i plus ciemny odcień fioletowego. Tu niebieściutki oraz granacik. No i tutaj nam został taki odcień, można powiedzieć taki fluorescencyjny żółty. Jeszcze w beżowym. Ta tutaj jest typowo biała. No i ostatni kolor pomarańczowy. To kilka tych wstążeczek sobie akurat wzięłam. Wzięłam też cztery rodzaje łańcuszków girland perełkowych. I już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Mianowicie wzięłam trzy w odcieniu jasnego białego koloru i w odcieniu kremowego pokusiłam się na tylko jedną. Już Wam ją pokazuję. Ma taki ładny, delikatny wzorek. Tak ładnie przyozdobiona jest ta większa perełka tutaj. Zobaczcie, naprawdę fajny, delikatny wzór. Nada się do wielu prac. Tego jestem w stu procentach pewna. No i nawet dość sporo było tego, powiem Wam.
Kolejna to jest już w odcieniu białego i tu są jeszcze takie kwiatuszki słodkie. Można powiedzieć też perełki mają w środku. Można je wykorzystać zarówno, jak widzicie, w całości w takim paseczku, ale i odciąć je spokojnie. Użyć sobie do środków, do kwiatów. Kolejna i ostatnia to są akurat różyczki. Też można użyć w jednym rządku pasku, ale jako osobna też na pewno się nadadzą. Pokusiłam się też o wzięcie różnych, jak tutaj widzicie, środeczków do kwiatuszków, ale i nie tylko takich wypełniaczy kompozycji. I już Wam pokazuję, jakie wybrałam. Tylko muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo się z tego sypie, z co niektórych. I ma się bardzo dużo takich drobinek na biurku, więc trzeba tutaj uważać. To są pierwsze, takie już można powiedzieć typowo w jesiennych odcieniach. Kolejne też takie jesienne mogę Wam pokazać. To są te, to są pomarańczowe, widzicie, tu są takie delikatniutkie co niektóre, plus te większe, naprawdę bardzo ładnie tutaj to się prezentuje. Kolejny to taki troszkę, powiem Wam, nietypowy, bo właściwie przypominają mi takie małe papryczki, te czerwone. Ale bardzo, powiem Wam, mi się spodobały, a na żywo wyglądały jeszcze lepiej. Jeszcze z takimi papryczkami wzięłam sobie w odcieniu żółtym. Kolejne to takie różowiutkie, plus w odcieniu kremowym. Tutaj mamy niebieskie. Tu takie typowo żółte, wiosenne, letnie. Tu jeszcze raz w odcieniu niebieskim, tylko troszkę inna ta kompozycja. W fioletowym.
Tu jest akurat w odcieniu zielonym z takim delikatnym przebłyskiem różu na tych pączkach. Też może właściwie, powiem Wam, podchodzić pod kompozycje jesienne w fioletowym. Tu też jeszcze w odcieniu innego koloru różu. Tu jest taka przeplatanka kolorowa. Zobaczcie, zarówno białe, fioletowe. Tu też w odcieniu różowego, tylko te już bardziej się skrzą, ponieważ tu na końcówkach, może to będziecie widzieli, jest posypane akurat złotym brokatem. Kolejne to żółciutkie. Jeszcze jedne pomarańczowe, fioletowe. Te fioletowe to są takie, powiem Wam, ciekawe, bo one tu mają jakby takie przymrożone te owocki. To zarówno można je też wykorzystać w kompozycjach zimowych, powiem Wam. I jeszcze tu jest taka mieszanka, czyli żółte, różowe, czerwone. I teraz Wam pokażę, widzicie, jak tu się wszystko, no niestety trochę z tych pręcików sypie. I jeszcze w naszych sklepach typu Action czy w sklepach internetowych na strychu ani Paper Concept nie widziałam takiego typu kwiatów, dlatego też wzięłam kilka i już Wam pokazuję, jak one wyglądają. To są pierwsze. Tu mamy podobną kompozycję, tylko że w odcieniach widzicie bialutkiego plus środeczki są żółte. Tu mamy takie różowiutkie. Kolejne to można powiedzieć w odcieniu takim miętowym. Nie wiem, czy Wy to będziecie widzieli, może nawet widzicie na szaro, ale to jest odcień miętowego, powiem Wam. Kolejne w kolorze zielonym plus biały i pomarańczowo-białe środeczki do tych kwiatów. Tu już mi się niestety, ale rozplątały trochę. Już Wam pokazuję. Wyglądają tak. Kolejne to fioletowe. Jeszcze raz w odcieniu, tylko że innego tutaj niebieskiego.
Różowiutkie. I jeszcze muszę Wam powiedzieć, że one są typowo materiałowe. Wzięłam też takie troszkę większe, powiem Wam, że można je tutaj spokojnie sobie odciąć i użyć do prac. Mamy fajnej wielkości takie słoneczniki do prac kartkowych, dekupażowych i nie tylko. No nawet dość sporo tych kwiatuszków. I jeszcze w paczuszce pokażę Wam. Mamy takie, też różne kolorki są. I jeszcze jedne troszkę większe, też w różnych odcieniach. I jeszcze taka jedna zielona girlanda. Już mi się skończyły, a akurat były w tym, to postanowiłam ją wziąć. I to są wszystkie tutaj zakupy z Aliexpress. Teraz przejdę już do zakupów z Paper Concept. Zacznę od największych rzeczy, które tam kupiłam, a mianowicie można to powiedzieć, że to jest taka podstawa wianka. Ona ma trzydzieści pięć centymetrów na trzydzieści pięć centymetrów, więc jest naprawdę spora. Jak widzicie, tu jest wypleciona naprawdę bardzo ładnie. Takie stare, zniszczone drewno. Już to jest kupione z myślą o przyszłej wiośnie. Kolejny, też można powiedzieć, taki, taka podstawa do przyszłego wianka, tylko że ta jest już troszkę mniejsza, ponieważ jest to trzydzieści na trzydzieści i oczywiście to jest zrobione kółeczko ze styropianu. I jeszcze taka mniejsza obręcz. To muszę już Wam sprawdzę i powiem, ile ona ma. No, ona ma dwadzieścia centymetrów. I ta jest akurat w odcieniu białym. Wzięłam też kilka sznurków. Tutaj mamy typowy sznurek do makram i nie tylko. On jest dość gruby. Powiem Wam, że na pewno z ma z pół centymetra, jak i nie sześć tutaj milimetrów. Jest go dość sporo, jak widzicie, taka konkretna szpulka. Wzięłam też również takie błyszczące sznureczki w kilku odcieniach. To jest akurat w odcieniu beżowym. Tu mamy w odcieniu czerwonym i W odcieniu, można powiedzieć, takim fioletowo-różowym, zależy jak się spojrzy. I tutaj w odcieniu pomarańczowym. Do tych prac, które chcę w przyszłości wykonać, albo już powiem Wam, są wykonane, kupiłam kilka drewnianych elementów, a mianowicie zacznę od tych kółeczek. Tu w zestawie było ich cztery, więc już trzy są z tego wykorzystane. Te kółeczka, już Wam mówię, ile one mają. One mają pięć i pół centymetra, akurat te są dość spore, ale potrzebowałam ich do tych prac, które wykonywałam. Te są znacznie mniejsze, te mają, widzicie, już tak trzy i pół centymetra. I tutaj w zestawie też już było ich więcej, ale też zużyłam, powiem Wam. Kolejne to patyczki kreatywne, tylko to nie są, widzicie, takie typowe, tylko jeszcze plus takie ładne, wycięte już w nich wzorki. Też na pewno przydadzą się mi do wielu prac. To były akurat, już Wam pokazuję, z tej firmy. I jeszcze kilka, kilka rozmiarów drewnianych koralików, które też już były mi potrzebne w kilku pracach, więc nie pokazuję Wam wszystkich, które tu były. Teraz już przejdę do pianek i do filców, jakie kupiłam w Paper Concept, a mianowicie kupiłam sobie, to było akurat z firmy Happy Color, w jednej paczuszce, no typowo białe były dwie pianeczki, one są dość grube, powiem Wam. Jeszcze na nich nie pracowałam z tej firmy, no to zobaczymy, jak się będą sprawowały. Też z tej samej firmy Happy Color kupiłam sobie z brokatem na święta, powiem Wam, jak znalazł. Tutaj mamy w odcieniu białego, jasnego niebieskiego. Tutaj mamy troszkę ciemniejszy odcień tego niebieskiego i taki ładny, skrzący się zielony kolor. I również z Happy Color, tylko tym razem takie pastelowe odcienie. Tu można powiedzieć, że to jest taki beż. Możecie tego nie widzieć, ale uwierzcie mi na słowo, że to jest odcieniu beżowego. Tutaj mamy jasny zielony Niebieściutki, fioletowy i taki leciutki odcień różu. No tutaj akurat wychodzi na biały, ale to też jest w odcieniu różowego. I też z Happy Color brokatowe złote. Akurat to były dwa w zestawie. Kolejne też jeszcze były dwa białe w odcieniu zielonego. Tu Wam pokazuję, tu jest srebrny. I ostatni jest w kolorze czerwonym. To były pianki. Natomiast filce też kilka sztuk kupiłam sobie w białym kolorze. Tylko powiem Wam, że ten już czuć i widać od razu, że w dotyku i w miękkości jest zupełnie inny niż ten, który Wam pokazuję. Ten jest naprawdę bardzo sztywny, powiem Wam. Bardzo jestem ciekawa, jak się będzie z tym akurat filcem pracowało w różnych pracach. Tutaj mamy w odcieniu czerwieni, żółtego, niebieskiego, czerń i jeszcze do tego zielony. I to są ostatnie dwie rzeczy, które chcę Wam pokazać z Paper Concept. Już dawno nie kupiłam sobie żadnej foremeczki silikonowej, to teraz wybrałam sobie akurat dwie. Pojawiły się naprawdę takie fajne, słodziutkie wzorki, powiem Wam. I dwie są z tej samej firmy kupywane. A mianowicie tu mamy pierwsza, to są zwierzątka domowe. No widzicie, mamy kotki, pieski, nawet rybka się znalazła, świnka, gołąbki, kostka dla psa i psia łapka. I kolejny zestaw to tutaj mamy zwierzęta leśne. Mamy sówkę, nawet skunksa, wiewiórkę, lisa, sarenkę, jeżyka. Naprawdę taki fajny, słodziutki zestaw. Na pewno będę je testowała. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie.